Wojciech Orzechowski, co ciekawego u mnie słychać? Mamy jesień dwa tysiące dziewiętnasty, w tym odcinku dwa słowa na ten temat. Mam do poruszenia dwanaście tematów, ten dwunasty to będzie podobno bomba, co dla niektórych, więc jeżeli chcesz usłyszeć, no to musisz albo przewinąć cały film, albo wytrwać. A powiem o bardzo ciekawych rzeczach, bo ja też nie śpię. W dwa tysiące szesnastym roku, kiedy rozpoczynałem prelekcję w Global Investor Club i jeździłem po Polsce, to szef tego stowarzyszenia, może organizator, jak tu go nazwać, Mariusz Matrejek, zapytał mnie, jakie mam cele. Jakie mam cele i co chcę w życiu jeszcze zrealizować. Ja wtedy wróciłem z Włoch, byłem po dwóch latach odpoczynku, zająłem się edukacją w zakresie obrotu nieruchomościami i mm, zastanawiałem się, czy ja jeszcze mam jakieś cele, no bo właściwie zrealizowałem no, większość rzeczy. Kupiłem sobie e, samochody, jakie chciałem, e, zamieszkałem tam, gdzie chciałem mieszkać, e, więc e, to mnie w jakiś tam sposób inspirowało. I w miarę rozwoju warsztatów inwestowania w nieruchomości pojawiły się osoby, uczestnicy warsztatów, którzy zaczęli robić jeszcze więcej niż ja. I to jest niesamowicie motywujące, to jest dobre dla osoby, która wspiera i uczy innych. I to mnie też w jakiś sposób zaczęło inspirować i stwierdziłem, ok, to trzeba by zrobić coś większego. I powstał projekt sto kamienic kropka p l. sto kamienic kropka p l. Można wejść, zobaczyć. Projekt sto kamienic to jest projekt, w którym wraz z moim wspólnikiem Tomaszem Górą chcemy zrobić sto nieruchomości. No i właściwie z całym zespołem, no bo nie można tu zapominać o całym zespole. sto nieruchomości zrewitalizować, postawić, wybudować. Mamy już jedenaście czy dwanaście w portfolio, możesz zobaczyć. Kilka z nich jest skończonych, reszta jest w realizacji. I potrzeba nam na ten cel dużo, dużo pieniędzy, ponieważ najpierw zbieramy kapitał, kupujemy nieruchomość, zaczynamy ją obrabiać, a potem za pomocą dźwigni finansowej, czyli kredytu, załóżmy hipotecznego czy deweloperskiego, sprawiamy, że te pieniądze nasze jeszcze lepiej pracują, bo zwiększamy wartość nieruchomości i ją dalej sprzedajemy. O tym oczywiście można poczytać w nowej strefie nieruchomości. To jest strefa właśnie z tego kwartału, która się pojawiła i w Empiku, i w punktach ruchu, a także w innych. No teraz już pięć tysięcy stref nieruchomości idzie w cały świat. I my tutaj z Tomaszem Górą opowiadamy o tym, jak zmieniamy rzeczywistość łódzką wokół, rewitalizując te nieruchomości i budując bardzo ciekawe budynki od nowa, ale w strefie też możesz poczytać o ryzyku inwestycyjnym. Damian Kleczewski pisze, Jakub Midel, Koniczynka sukcesu, Paweł Albrecht, biznes podnajmu, Jakub Bączek nawet zaistniał na łamach naszej gazety. Sukces moich klientów to moje paliwo. Sołtysiak i Wellman opowiadają cały czas o rynku pierwotnym, ja ich wspieram serdecznie. No i my opowiadamy o O tym, więc tyle się u mnie dzieje. Jeżeli chciałbyś, to podpowiem Ci, jak teraz szybko stać się rentierem dzięki kontaktom i znajomościom, ponieważ my do naszych projektów potrzebujemy ze trzysta milionów złotych, żeby dalej wchodzić w kolejne projekty, a już na wczoraj potrzeba sto milionów i oferujemy pięć procent dla tych, którzy skutecznie skojarzą nas z inwestorami, czyli że jeżeli znasz jakiegoś szejka, jeżeli znasz jakichś miliarderów w Polsce, a, a oni inwestują i interesują ich ciekawe projekty, to myślę, że to, że u nas można uzyskiwać dwudziestopięcioprocentowe stopy zwrotu rocznie nawet, to może ich zainteresować. I teraz taki inwestor, który wyłoży pieniądze, to ty za polecenie otrzymujesz pięć procent. A więc jeżeli znajdziesz nam inwestora na sto milionów, pięć milionów wpada tobie, pięć milionów zainwestowane w nieruchomości, daje przepływ pieniężny około czterdziestu tysięcy złotych co miesiąc. Wpada ci taki pieniądz do kieszeni, już nic do końca życia nie musisz robić, oprócz realizacji własnych innych celów, marzeń, hobby i tego, co ci sprawia wielką przyjemność, czyli robisz to, co chcesz, a nie to, co musisz. To tyle, jeżeli chodzi o trzy pierwsze punkty. Czwarty punkt właśnie oficjalnie, właściwie dzisiaj dopięliśmy temat naszego programu, który będzie monitorował rynek nieruchomości. Już od dawna w wersji beta go wprowadzaliśmy. To jest program oczywiście w w w kropka perełki kropka p l z domeną polską ły w środku perełki kropka p l. Jest to projekt oczywiście konkurencyjny do niektórych, które się już pojawiły na rynku, ale my sobie postawiliśmy no, cel taki, żeby być równie dobrym, a może i skorzystać z innych algorytmów i być w niektórych obszarach lepszym. Mamy mapę, to czego nie mają inni. Musisz wejść, zobaczyć. No i chcemy być co najmniej trzy razy tańsi niż konkurencja, a być równie dobrym, ponieważ no, myśląc o naszej społeczności, czyli warsztatowiczów, naszych wiwnowców, no to jeżeli mają trzy razy więcej wydać u konkurencji, no to chyba lepiej u nas. No i jeżeli Cię interesuje taka próba fajna, na pół roku zniżka, abonament do pięćdziesięciu złotych, pisz do mnie na maila dowolnego albo tu w komentarzu i będę, będę przesyłał kod rabatowy. A dodatkowo może też inne prezenty, czyli perełki kropka p l. Piąty, piąty, to też taka aplikacja fajna, Dilomat, którą tworzę z Łukaszem Rosikoniem z Wrocławia. To jest przedsięwzięcie, które ma łączyć inwestorów. Dilomat kropka p l. Wejdź, zapraszam, zobacz, co możesz dla siebie z tego mieć, bo jeżeli jesteś inwestorem, to pamiętaj, że informacja, wiedza i kontakty to są czynniki, które zbliżają do sukcesu, a Dilomat kropka p l w zakresie kontaktów nam, o ile perełki w zakresie informacji, to tu w zakresie kontaktów. Ale w zakresie kontaktów mamy też inne jeszcze ciekawe propozycje dla Ciebie, więc pozostań, posłuchaj o kolejnych. A teraz szósty to dotyczy wiedzy, dotyczy wiedzy. Jeżeli jesteś zainteresowany moim mentoringiem, z którego skorzystało już półtora tysiąca osób, z czego tam około tysiąca było uczestników, pięćset osób towarzyszących.
z których sześćset dwanaście zrobiło tego swojego pierwszego flipa, o czym nie mógł się nadziwić Robert Kiyosaki, gdy ostatnio przed wakacjami jedliśmy wspólnie kolację, to jego doradcy no nie mogli się nadziwić, że mamy taką skuteczność w szkoleniach, że przy tym, przy, przy tej opcji, kiedy ja prowadzę przez cały proces inwestycyjny, mamy to wszystko podzielone na etapy i uczestnik zdobywa wiedzę i od razu stosuje ją w praktyce, a my całym zespołem wspieramy tego uczestnika, żeby mu poszło jak najlepiej, to, że taka skuteczność jest, że ponad sześćdziesiąt procent skuteczności, czyli te osoby, które przeszły szkolenie, to w sześćdziesięciu procentach już zrobiły swojego pierwszego flipa. No może nawet wyższe te statystyki są, bo ja mówię w stosunku do ogółu, ale przecież ze dwadzieścia procent tych osób, czyli ze dwieście osób cały czas jeszcze się uczy, kształci, bada rynek, działa w terenie, próbuje, a więc gdybyśmy to policzyli do ośmiuset uczestników przeszkolonych, no to ta wartość rośnie ponad siedemdziesiąt procent, a to jest skuteczność niesamowita. Jeżeli byś był zainteresowany, albo byłabyś zainteresowana, bo mamy masę wspaniałych kobiet, które inwestują, to oczywiście napisz do mnie. Mamy teraz promocję powakacyjną, kto się nie załapał na e, zniżkę wakacyjną, e, to dobry upust od ceny wyjściowej stosuje dziesięcioprocentowy. Zapraszam, a, a jak może dobrze ponegocjujesz, to i, to i lepiej będzie. Mm, e, I przyłączysz się do naszej społeczności, która, e, która jest chyba największą wartością. Społeczność, społeczność naszych uczestników warsztatów, e, którzy skupiają się w określonych regionach, robią spotkania regionalne, nad nimi czuwa lider, który jest doświadczoną osobą i też wspiera Cię w zakresie regionalnym, czyli dokładnie przekazuje Ci wiedzę, co słychać w najbliższym otoczeniu. Jeżeli byś chciał wziąć udział w spotkaniu takim, to zapraszam na w w w kropka szkolenia kropka wiwn kropka p l i tam oprócz terminów szkoleń wszystkich, które są, to też są terminy spotkań regionalnych we wszystkich województwach. Ja już prosiłem liderów, żeby ustalali nowe terminy na te do, do końca roku, także i w Twoim mieście wojewódzkim pewnie będzie, będzie nasze spotkanie regionalne, gdzie możesz przyjść, poznać się z naszą społecznością, ale też uzyskać trochę wiedzy. A jak jesteśmy przy wiedzy, to też koniecznie zapraszam w punkcie siódmym już, czy ósmym nawet, do udziału w mini-maratonie. Mini, ma, maraton to jest taka wielka konferencja, którą robimy w styczniu i powtórkę robimy w czerwcu na tysiąc osób. Ale teraz wypuściliśmy się w regiony, przed wakacjami byliśmy w Katowicach i w Trójmieście, a teraz będziemy w Poznaniu i w Lublinie. Więc jeżeli chciałbyś wziąć udział w takim wydarzeniu na sto pięćdziesiąt dwieście osób, to już musisz rezerwować bilety, cały dzień prelekcji fajnych osób, dobra dawka wiedzy, ale też przede wszystkim networking, czyli wymiana doświadczeń, kontaktów i tam naprawdę można zrobić fajne deale. A po tych poprzednich mini maratonach piszą do mnie ludzie i mówią: Wojtek, jaka wspaniała impreza. Nie dość, że fajnie ludzie dzielą się wiedzą, to znaleźliśmy swoje pierwsze perełki, ludzi od remontów, znaleźliśmy inwestorów, kapitał, który był nam potrzebny, albo mogliśmy swój kapitał gdzieś zainwestować, więc duża wymiana kontaktów.
Zapraszam dwudziestego dziewiątego września w Lublinie i dwudziestego października w Poznaniu, więc już zapraszam, zapraszam. A i oczywiście myśl o styczniu i o tym, że może uda nam się półtora tysiąca osób zebrać na głównym maratonie, który będzie w Warszawie w hotelu Hilton. A co ciekawego, gościem specjalnym tym razem będzie Jakub Bączek. Poprzednio był Mateusz Grzesiak, teraz będzie Jakub Bączek. Jeżeli kojarzysz tego trenera mentalnego, to zapraszam, bo będzie ciekawie. A co w najbliższy weekend? W najbliższy weekend mamy szkolenie, gdzie zbierze się dosyć du- duża grupa osób, bo będą ci, którzy rozpoczynają. Mamy pierwszy etap. Dla zaawansowanych drugi etap remont, remont, czyli nauka remontowania. Przez dwa dni będziemy ją zgłębiać. No i oczywiście trzeci etap, sprzedaż, dla niektórych najtrudniejsza. Będziemy uczyć się, jak nawiązywać relacje, jak wystawiać ogłoszenia na sprzedaż, jak robić homestaging, na co zwracać uwagę, na co nie. Najważniejsze kwestie dotyczące sprzedaży. No i oczywiście kilka ciekawych podpowiedzi w ogóle, jak umiejętnie sprzedawać, a w tym będą nam pomagać nasi konferencjerzy z maratonu, czyli specjaliści od sprzedaży Alfianko, Roman Kawszyn i Adam Szaran. Więc jeżeli jesteś zainteresowany rozwinięciem swoich umiejętności, to daj znać. Trzeci etap, napisz do mnie, może też jakąś zniżkę załatwię. Jak jesteśmy przy trzecim etapie, to oczywiście trzeba wspomnieć o czwartym etapie. Czwarty etap, czyli inwestowanie hurtowe, a także w duże nieruchomości. Robię to z Kamilem Siedleckim, który kupił już sto mieszkań i siedemdziesiąt z nich z sukcesem sprzedał. Opowiada o tym, jak hurtowo podchodzić do flipowania, a ja na tym szkoleniu opowiadam, jak inwestować w duże nieruchomości, w kamienice, budynki i pokazuję taki sposób, który nie przeraża, który sprawia, że jest to przyjazne dla wszystkich, nawet dla tych, co początkują. A więc jeżeli jesteś zainteresowany, to koniecznie zapraszam. W październiku będzie to szkolenie, oczywiście na stronie w w w kropka szkolenia wiwn kropka p l albo w sklepie Rentiera, czyli w w w kropka sklep rentiera kropka p l możesz zarezerwować miejsce. W weekend ostatnio odbyło się szkolenie Patryka Sołtysiaka i Macieja Welmana, których mocno wspieram, którzy robią, edukują w zakresie flipa na pierwotnym. No to większość naszych uczestników akurat tam jedzie uzupełnić sobie tą wiedzę. Ja też tam mam swoje panele. Natomiast ewenementem tego szkolenia jest to, że po tym szkoleniu dostajesz na tacy swoją pierwszą nieruchomość na rynku pierwotnym, ponieważ Patryk i Maciej wcześniej objeżdżają deweloperów, negocjują z nimi warunki i e, załatwiają dla nas hurtowo bardzo fajne nieruchomości. E, więc jeżeli zmagasz się z zakupem nieruchomości, to koniecznie też w tym szkoleniu musisz wziąć udział. Przedostatni punkt to w najbliższym czasie zamierzam być na Mieszkaniczniku w Bydgoszczy na początku października, chyba trzeci, o ile się nie mylę, oraz Berlin. Berlin, yy, czyli uśmiechamy się tutaj do Polonii niemieckiej. Jeżeli słuchasz mnie, no to takie, taka może niespodzianka, w Berlinie też się zobaczymy. I ostatni punkt, czyli ten, który miał dać wielu do myślenia i być takim punktem wybuchowym, można powiedzieć, to to, że w końcu ruszamy z naszymi biurami nieruchomości.
Myślałem wcześniej o tym, żeby się przyłączyć do jakiejś franczyzy, ale teraz z Michałem Gutowskim razem wspólnie otworzyliśmy biuro. Michał jest od projektów, od planowania. Już wstępnie mamy zarys tego wszystkiego. Właśnie powstaje spółka, która będzie tym wszystkim zarządzać, a nad całością będzie czuwać Natalia Drysiak, czyli nasza specjalistka od, od pośrednictwa. No i bardzo się cieszę, że nawiązaliśmy taką ścisłą współpracę. No i będziemy myśleć o tym, żeby nasze oddziały otwierać we wszystkich miastach wojewódzkich. I to jest myślą właśnie też o uczestnikach naszych warsztatów, o naszej społeczności, gdzie będziemy dostarczać perełki, gdzie będziemy wystawiać ich mieszkania na sprzedaż, gdzie będziemy kojarzyć też inwestorów. A więc śledź nas w tym zakresie koniecznie. No i to tyle, co się dzieje u mnie. Masa ciekawych wyzwań, masa ciekawych doświadczeń. Koniecznie zasubskrybuj ten kanał, daj dzwoneczek, który będzie Cię informował o nowych filmach. Obserwuj, komentuj. Jeżeli masz jakieś pytania, to oczywiście zapraszam do wpisywania ich w komentarzu. Wojciech Orzechowski, pozdrawiam Cię serdecznie.